Ty cały czas garba stoisz.
Witamy na Mistrzostwach Coobcio Garage w trójboju siłowym. Kuba wymyślił, że zrobią sobie dzisiaj zawody w trójboju. Aktywację brzucha, ćwiczenie deadbug. <laughs> O, i jadą, kurwa. Teraz ja się poznęcam. <laughs> Klamszele, dupa spięta, odwodzenie.
A to łapy nie będzie.
<laughs>
Na bok ma tu przesunąć trochę.
Ale wyprostuj się i po prostu odłóż nogę na bok.
No tak, no. Pyk, pyk.
Tak.
Czy coś zamknięte było?
Ja pierdolę, tu się dzieje. Tu się kurwa dzieje.
Kurwa, za same kontuzje będą, kurwa.
<laughs>
Zaczynał do tego chuja lowbara, to mam się pochylić po prostu.
Mocno brzuch, lekkie dzień dobry. Tylko nie patrzysz w dół, nie? Jak patrzysz w dół, to głowa też ma swoją wagę. A jak głowa idzie w dół, to automatycznie łopatki ci uciekają do góry, nie? Wtedy cały środek ciężkości ci się wysuwa do przodu.
Czyli całe 5 miesięcy pierdoliłem ruch.
I ty będziesz leciał, no nie, czemu?
No jakoś tak dupa mi latała.
Będziesz leciał do przodu po prostu.
No właśnie, jak robię low bara, to mogę się pochylić i mi nie spadnie.
Nie spadnie.
Zobaczymy, jak Batman robi, bo ma długą nogę, kurwa.
No i to jest high bar. To jest pionowy high bar. Tu jest Kuba.
To jest to wysokie.
Tak, tylko że on w ogóle nie trzyma brzucha. Widzisz, co się dzieje z dupą, nie?
Buja się, kurwa.
Nie, dupa się zawija na dole.
A co, że dupa mu o tak idzie? O takie coś?
Dyskopatia na dzień dobry. 40 lat i dyskopatia. Wózek, proszę pana.
Czy co on powinien robić, żeby...
Nie spina brzucha. Dobra,
Pamiętaj, na garba tu
Robi
ja ci to wytłumaczę.
zrobił.
dobrze czy źle w końcu?
On idzie i już od razu jest hiperlordoza u niego, tak? Brzuch ma być spięty, miednica ma być wysunięta do przodu.
Uwaga, uwaga, kurwa, proszę.
O właśnie. Już puściłeś.
Czyli dupę musisz tak jakbyś chciał penetrować.
Kurwa, co to?
Jak wypijesz tak dupę, to ja dotąd zejdę i chuj.
Byś chciał penetrować, kurwa. Ja tego nie słyszałem. Trzymaj brzuch, lepiej. Tylko teraz musisz zejść do dołu i zobacz, że jak schodzisz coraz niżej, to ci się schodzą kolana do środka, nie? Popatrz.
A plecy ma proste.
No.
Dobrze widać, jak ten aparat fajnie nagrywa. Patrz. Normalny widok. To jest oprócz dwóch kamer, a patrz na to.
Jeszcze pustym robicie przez 10 minut.
Tak. Stary, bo wszystko, że całe życie jest zjebane.
Jest opcja wziąć te raki do dołu jeden.
Tak.
Za lekkie nie wzięcie. Potrzymaj się.
Troglodyt. Tu, kurde, do góry wziąłeś chyba. Nie, dobra, do
Widzisz? I on ucieka bardzo ładnie kolanami do przodu, zauważ. Żeby nie zawinąć dupy, ucieka kolanami do przodu, czyli środek ciężkości cały czas się nam nie zmienia, a on jest w stanie dosiąść głębiej, nie? No.
On z takiego kiedyś kurwa 60, pamiętasz? To z takiego dlaczego, no?
No, wyjebało się.
Nie, bo ja sobie robię Excela teraz. Robię sobie Excela z waszymi tymi, podajecie mi pierwsze podejścia i ja sobie daję czerwony albo biały kolor, że zaliczone, niezaliczone.
Nie no, rozgrzewkę robi.
15, 20.
Ile on tam kurwa miał?
Mam mieć 65.
75 kg miał chcieć.
65 chciał.
Dobra, teraz Tomek 65 kilo.
Kurwa, czekaj, tu jest 5, 5, to jest 65 kg.
Tak, 63, 65.
A sekurować się, nie zesrasz się?
Nie zesra.
Za cycek go złapię, jak coś jest.
Super.
Pierdolony, jeszcze mogę mu na plecy.
Zablokuj kolana.
Wyprostuj się całkowicie, kolana wyprostuj.
Wyprostuj.
Jest okej?
Tak.
Niżej, niżej, hop.
Zajebiście.
No.
A, kurwa, poszło. Dobry.
Jakby to porównać z tym twoim pierwszym przysiadem, który dzisiaj odjebałeś, to to jest kurwa przepaść.
Piona, chuju.
Uczy się szybko.
Ale przepaść, bez kitu.
Jagoda, kurwa.
To był bardzo ładny przysiad.
Teraz upierdolisz Tomka.
Ale to stań Kuba tam, bo ja tak wiesz.
Dobra.
Ale wiesz, podotykaj, wiesz, to czasami motywuje.
A szybkie ruchy ma jebany.
Kuba, jak się skradasz do niego.
Jak moje Infinity do 1800 obrotów.
O kurde, pomógł. Pora na Batmana, ile bierzesz?
Batman próba 100. Dawaj za cycę go tam szmera.
15, 10, 2,5. Dupa niżej, pamiętaj. Staram się. Dobra. Ja to bym jeszcze zrobił trochę.
Niżej, niżej, nie ma, ni chuja. Nie.
Wypierdol ładnym tempem na 120 będzie. Nie no, trzeba kurwa podejść tak na skurwieniu.
No. Prosto idzie.
Już. No. Ja
Trzymaj brzuch, kurwa.
Jest okej?
Idziemy, no. Niżej, niżej, hop, góra.
I pizda, pizda, kurwa! Poszło.
Ja pierdolę.
On nigdy w życiu tyle nie brał, na tak. Jestem.
Co robi Batman znowu? Treningowa kurwa.
No, mówiłem, dawaj 8 dych od razu.
No kurwa, nie
Twoje krótkie przerwy, kurwa.
A co te długie przerwy tak kurwa trwają?
Jestem.
A potem będzie za krótkie przerwy miałem. <laughs> I od razu niżej. Ja ci powiem kiedy.
Dzida!
Niżej, niżej, niżej. Hop! Okej. Powinno być, no. Takie na pograniczu, ale...
Jak ty to wchodzisz, chłopie. Tarzan.
3, 4.
A, pasują do siebie.
Nie. Lipa.
Za mną?
Kurwa, wagon na te nasze zmagania patrzy, jak my patrzymy na wyścigi skuterów, kurwa, telepizzy.
Robiliśmy tyle miesiąc temu, to lekko. Yeah!
Serii będzie punktowany.
3, nie? Tak samo.
Patrzcie, kurwa nogą dobrze napierdala, ja nie umiem nic zrobić dopiero.
No ale ma płaski mostek. Tu jest kwestia ułożenia. No ale... Dobra, zaczynamy rozgrzewkę do ławy.
Cię na ręczniku, bo zasikamy to.
Profesjonalny ręcznik.
Kurwa, nigdy na siłowni w sumie nie był, nie? Ale to chuj.
Kuba zaczyna od 110.
Tak jest. Ja 110, Batman 90.
Tak.
Damian, od ilu zaczynasz? Od 70?
70. 60 pisałeś, znaczy mówił.
Może być.
Tak? No i Jagoda pierwszy raz wyciska, więc od 40 na spokojnie i zobaczymy.
20 kilo. Łokcie bardziej do przodu, kurwa, pamiętaj, na twoich filmach. Coś?
Pierwsze podejście zawodów, 40 kg.
Łopatki jeszcze sobie zepnij, kurwa. Ja ci dorzucę. Mów kiedy będziesz gotowy.
I teraz tak.
3, 4.
Kładziesz na klatce, zatrzymaj na klatce. Hop, góra.
No kurwa.
Zablokuj. Super. Pamiętaj o pauzie na dole i dopiero na komendę start, znaczy na komenda góra podnosisz.
Tak? Komenda, kurwa, Tomek. Dobrze ci?
Gdzie 60 narzucać przez to?
Moja.
Pauza na dole? Góra.
Góra.
No. Nie wiem.
Nie, 120 robiłeś.
Jedną ręką 70, na drugą 30, to spróbował poszło.
130, no.
120 robiłeś już po rozbaniu.
Na tej ręce.
3, 4.
No ale to jest ból, wiesz?
Twoja. No.
No.
Góra.
No i dobra.
Później Damian, później Batman, później ja. Kurwa. No, mów kiedy. Mów kiedy, kurwa.
Kurwa!
Mów kiedy. Tomek, mów kiedy. 3, 4. Twoja.
Pauza, hop. Góra.
Siła!
Okej.
Pięknie, kurwa, syn. Powiedz kiedy. No. 3, 4. Twoja.
Pauza na dole. Hop, góra. Okej.
Kurwa, lekko.
I ja ze 110 też spróbuję.
Poczekaj, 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 jeszcze nie.
Co, kurwa?
<laughs> Kurwa.
Dobra, kupcie, ile bierzesz?
3, 110 kilo. 3, 4, 110 kilo.
Popraw, o. Pauza. Hop, góra. Okej.
Dobra, czekaj, gdzie są kreseczki?
Wciągnięte.
Ja ci Mów kiedy. Mów kiedy.
Zablokuj i pauza na dole, czekaj. Góra. Zablokuj, okej. Tu, ja tu nie mam mięśnia, nie?
Ty dawaj, ograj tego, Damiana, jego rekord życia będzie. Nie, tam rekord 9 dych. 3, 4. Twoja.
Pauza, hop, góra. Pamiętaj o pauzie na dole.
3, 4. Twoja.
Hop.
Jep.
Mocno, okej.
Pięknie, kurwa.
I Kuba 120.
120?
120. Druga, koniec drugiej serii.
A kurwa bez monster wagonków.
No, trudno.
120 kilo.
3.
Pauza, hop. Mocno. Okej, fajnie.
To zabezpieczenia, bo jemu spadają te.
Nie no, kurwa.
Spadają mu krążki ostatnio.
Ale to kurwa 200 gram waży, zesra się przecież kurwa, jeszcze go dociągnę tymi chujami niebieskimi.
Spierdalają. Dobra.
Lecimy?
No.
3, 4.
Hop, mocno.
Nie da rady.
Nie ma.
4.
No, lecimy.
3, 4.
Ściśnij kolanami mu głowę.
Góra.
Góra.
Zabierz.
Dynamicznie.
Lecimy.
Pierdolę.
Hop.
3, 4.
Zablokuj. Hop.
No kurwa sam.
Lecimy.
Lecimy kurwa.
Ostatnia seria wyciskania i przechodzimy do obciągów.
Max.
Obciągów.
Obciągów, tak. Zobaczymy, kto najlepiej ciągnie.
130 kg. 3, 4.
Dobrze się bawicie tam, prawda?
Pauza. Mocno.
Nie pomagaj kurwa.
Zabierz. Lecimy z ostatnim bojem, ciągi. Mam 12% baterii, więc mam nadzieję, że starczy.
Kurwa, nie. No kurwa, strasznie on pokracznie wygląda, spójrz na niego, nie? Tak szczerze, między nami. Tak.
No ale biodro otwiera ładnie.
No, kolana trzyma szeroko, kurwa.
No.
Robisz to.
Ostatni jestem?
Co ty chuja, to nie umiem.
Zablokuj bioderko do góry zajebiście. Mega. Ile następne?
8 dych.
90. 90.
Tomek 90, tak?
9 dych, Tomek. Skup się. Ogień, kurwa.
Krótka kość udowa, długi tułów. Normalnie było niezaliczone, bo nie zablokowałeś kolan.
Nogi szeroko, dupa wąsko, nie, nogi wąsko.
Dupa wąsko. Jak można mieć dupę wąsko? Dupę wąsko tak się pomydło schylasz, kurwa.
Trzymaj łapę.
Biodro. Okej. 140 kg.
140 kilo.
Każdy ma inny przykład. Opla.
Zablokuj.
Trzymaj mocno.
No i okej.
I w dół.
No.
Już tyle już brałem przy tobie, kurwa.
Przybrać dwa razy 160 na
Co?
Trzymaj, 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 trzymaj. Zablokuj. Biodro. Zajebiście fajne.
Wolno, no, czy tak normalnie.
Dobra, ile bierze Tomek?
100 kg Tomek.
Okej, ogień.
On ma bardzo dobrą dźwignię właśnie, no.
Krótko nóg pierdolony, ale patrz jak no.
No.
Nie wiem, wypatrz.
140.
Kurwa, ja nigdy to nie zrobiłem. Chociaż sumo pierdolony zrobiłem.
Jebać sumo.
Nie ma sumo, kurwa. Wąsko nogi, szeroko łapy.
Nie tak szeroko, no. Powiedzmy, że na szerokości barków, nie?
Im bliżej łapy i weźmie tak jakby masz krótszą dźwignię troszeczkę.
Im szerzej, tym jest krótsza dźwignia, ale nie utrzymasz na snatchu.
Leci, bro.
O kurwa, tu są okrzyki wojenne. Berserker. To jest trenbolon, trenbolon, kurwa. W drugiej serii 160 kilo.
Kurwa, bydle jakie. Kurwa, on 200 pierdolnie.
<laughs>
Tomek, wtedy się zesrałeś, panie. Nie powtórz tego.
Ile? 110?
110. Tyle co ty będziesz szedł, kurwa. Będzie wojna, kurwa.
Wojna leszczy. Hopla.
Okej, na luzie.
Kurwa, no on też weźmie ze 150, kurwa.
No nie, bo to już było ostatnie podejście. 110 kg. Biodro w górę pójdzie.
Brzuch, trzymaj, trzymaj brzuch, kurwa, żeby napierdalał.
Lędźwia w dupie. Pyk. Ale lędźwiowy utrzymał, patrz.
Kurwa, dobry!
Kurwa.
Dobry.
No.
Nie wiem czego, kurwa.
Lecimy, bo mam baterię słabą.
Nie wiem, czy 160 nie wziąć, kurwa, ale...
Już jest chuj.
Za 18 minut zamykają siłownię.
Kubuś, ile bierzesz w końcu?
105.
150.
Ostrałem zbroję.
No nie, to niepodobne do ciebie.
Kurwa, żeby łapy wytrzymały, jakieś szmaty.
Przechwyt, Kuba, przechwyt.
Kurwa, ja podniosłem.
Nie no, już tak spokojnie.
Rób przechwyt, bo ci wypadnie, kurwa.
Kurwa, boję się przychodzę, że mnie wygnie, kurwa.
No to kurwa.
Pany, kurwa, ja podniosłem 110,
Dobra, chuj, robię przechwyt.
Wspomnisz moje słowa.
bez.
Szybko, bo się klisza kończy.
Jedziemy!
No i luzik.
Kurwa, mogłem 160.
No to... Dobrze, 180 kg.
Kurwa, ja jebie. Dwa razy to zobacz. A mam...
No,
On na sumo napierdala.
jedziemy!
<laughs> Miałeś sobie przechwytem robić, kurwa. Przechwytu.
Opa!
A abyś to zrobił w pierwszym, to by poszło. Dobra, kończymy, bo już zamykają siłownię.
Dawaj, dla jaj kupcie spróbuję.
Potem podliczymy wyniki i jutro podamy wyniki, bo już nas tutaj wyrzucają.
Dobra, spróbuję 180.
Kuba jeszcze 180.
Na koniec bonus kupcio.
Jedziemy.
Nie ostraj zbroi tylko.
Przy kolanach i w tył od razu. Opa! Kurwa nie! Jedzie!
<laughs> No.
O jest.
Jutro wyniki zawodów.
Dobra, sędzia jutro ogłosi wyniki.
Nie, to jest przepaść, kurwa, to jest przepaść.
Dokładnie. A co ja nagrywanie włączyłem, czekaj. <laughs>